Cześć, siemanko, z tej strony Bartek z kanału pokebeex. Słuchajcie, dzisiaj otworzymy sobie taki trójpak z boosterkami z Paldea Evolved, który dostałem jakiś czas temu na Dzień Ojca. Także zobaczymy sobie, co tutaj Varoom nam sprezentuje. Oprócz tego, żeby odcinek nie był za krótki, to dokupiłem e, takie sleeve'y, również z Paldea Evolved i je też sobie otworzymy na odcinku. Przedłużając, otwieramy tego trójpaka, ten duży blisterek. Pomożemy sobie nożyczkami dzisiaj. Słuchajcie, ja w międzyczasie zachęcam do obejrzenia playlisty z resztą moich filmów, do polubienia tego filmu, do subskrypcji kanału. Obejrzyjcie sobie inne filmy, polecam. Jest tam dużo filmów z otwierania E T B, różnych y, generacji, różnych dodatków. No, tu widzicie, profesjonalnie tak otworzyłem, że nie otworzyłem. Także jeszcze raz nożyczki, przyspieszymy trochę. Dobra, udało się dostać do środka. Wyciągamy nasze trzy boosterki z dodatku Paldea Evolved. Tu jak widzicie mamy wszystkie trzy startery w ostatecznych ewolucjach. Tu jest kodzik na tę kartę, na tę promkę. Tak wygląda ta promka. Bardzo fajne one mają te efekty, takie te promki. Takie jakby wylanej farby. Wsadzimy sobie oczywiście ją od razu do koszulki. Jeżeli dotarłeś do tego momentu, zostaw lajka, zostaw suba. A my przechodzimy do boosterków. I teraz od którego sobie zaczniemy? Może od krokodylka. To nie był mój starter, jeżeli chodzi o grę na Switcha. Chyba najmniej ludzi wybierało, e, tego startera Fuecoco. Dobra, udało się dostać do środka. Wyciągamy kodzik dla Was. Przekładamy jedną kartę w tym zestawie. Energia elektryczna i lecimy. Deino, Magikarp, Slowpoke, Litleo, Pupitar, Ludek, Seviper, ale to nie reverse, Voltorb na reversie, Cetoddle na drugim reversie i tutaj Slaking, zwykłe holo. Znaczy no zwykłe, niezwykłe holo. Holo rerka. Także pierwszy boosterek nic. Na szczęście mamy jeszcze dwa z tego trójpaka. Teraz sobie otworzymy boosterek z ewolucją Sprigatito, a konkretnie Meowscaradon. Tu macie kodzik. Jedna karta przełożona, energia Trawiasta, Great Ball, Hoppip, Makuhita, Pincurchin, Celtian, Corviknight, Dunsparce, Larvitar w reversie, Pincurchin jako drugi reverse, Pincurchin, przepraszam, i Lokix jako holo. Także tutaj też nic. I lecimy z naszą kaczuszką. Ja tego startera wybrałem w grze. Także Quaquaval i tutaj kodzik, karta do przodu. I lecimy z ostatnim boosterkiem z tego trójpaka. Tutaj energia stalowa. Quaxly właśnie, fajnie. Nasza kaczuszka Tinkatink, też fajnie, bardzo lubiłem tego poksa. Pincurchin, Makuhita, Paldeański Tauros, Luxio, Mabosstiff, Ceruledge, też bardzo lubiłem tego Pokemona na reversie. Tutaj mamy jakąś brzydką polanę na drugim reversie i Gajardos jako holo, aczkolwiek z tego holo się cieszę, bo zbieram Garaidosy.
Oh yeah.
Także sobie od razu go zapakujemy. Nie zmienia to jednak faktu, że nic się tutaj nie trafiło w tym trójpaku. Napiszcie w komentarzu, dajcie znać, czy wy w takich trójpakach coś trafiacie, czy bardziej w E T B, czy w pojedynczych boosterkach. Tutaj niestety nic nie udało się trafić. Tego Ceruledge'a też sobie zapakujemy do koszulki. Ja nie mogę się doczekać jakiejś, yy, jakiegoś full arta z tym Pokemonem. Yy, ale trzeba będzie chyba jeszcze poczekać, bo nie widziałem, żeby były. Za to z Armarouge'em widziałem jakiegoś full arta, jakiegoś yy, galery, rare gallery, illustration rare. Natomiast no tutaj nic nie ma, także lecimy dalej. Zobaczymy, co się kryje w tych sleeve'ach, które dokupiłem. Tak się prezentują te karty. Zachęcam jeszcze raz do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza, suba, do zapoznania się z resztą moich filmów. Natomiast no tutaj nie mam się już co dłużej rozdrabniać nad tymi kartami. No tak się prezentują karty, które uważam, że fajne w tym zestawie i lecimy ze sleeve'ami. Sleeve'ów mamy, jak widzicie, pięć. Także Paldea Evolve. Najwięcej mamy z Meowscaradą, także zaczynamy od Meowscarady. W Meowscaradzie mamy ognistego krokodylka. Ceruledge, tak się nazywał ten Pokemon. Też możecie poprawić mnie w komentarzach. Nie wszystkie nazwy jeszcze dobrze znam z tych generacji nowszych. Także nieraz się pomylę, ale przecież to nie o to chodzi. Każdy może sobie przeczytać kodzik. Jedna karta do przodu. Energia stalowa. I lecimy. Ptaszek, Pineco, Tinkatink, Mankey, Ptaszek, Heracross, Kilowattrel, Grusza na rewersie, chociaż nie tak jakbyśmy chcieli trafić, Sneasel na drugim rewersie i Tyranitar jako holo. Ja chyba już trafiłem to holo. Musiałbym sprawdzić. Lecimy z drugim sleeve'em.
Z tym bykiem, co ma miskę na głowie. A w środku mamy Quagnawala, a w nim kodzik. Jedna karta do przodu. Energia elektryczna. Fletchling, Voltorb, Clavel, Tropius, Grafaiai, Celtian, Dead Space, Murkrow, Paldeański Tar-, Tauros ognisty, Slaking jako holo, czyli tutaj też nic. No, zaczynam wątpić, żeby dzisiaj coś dobrego się trafiło. Lecimy z kolejnym boosterkiem, z Meowscaradą. Czy nawet nie boosterkiem, tylko sleeve'em, a w środku mamy znowu kaczuchę. No, kaczuszko, przynieś mi szczęście, były, byłaś moim starterem. Byłaś właściwie moim starterem. Tutaj mamy kodzik. Przekładamy kartę. I lecimy. Energia wodna, Nibble, Shinx, Rookidee, Pikachu, Reverse Energy. Znowu energia Choice Bell. Tu mamy jeden reverse, tu mamy Flamingo. Flamingo, bardzo ładna karta, fajne. I tu mamy Ceruledge'a, tylko tutaj jest jako holo, a trafiliśmy chyba jako reverse. Natomiast no, ten Flamingo bardzo ładnie wygląda, to jest to, e, Secret Rare, Illustration Rare. Bardzo fajnie to wygląda. Lecimy z następnym boosterkiem. Znowu z krokodylkiem. Dobrze, że się coś trafiło w poprzednim, bo już zaczynałem wątpić, czy coś trafimy. Tutaj mamy kodzik, przekładamy kartę. Nie ma co zwlekać. Energia trawiasta. Jigglypuff, Tadbulb, Girafag, ten ludek, ptaszek, Heracross znowu, Oranguru jako reverse pierwszy, Hariyama jako drugi reverse i Dżownica jako holo, czyli jeden z tytanów. Ale no mało nas to interesuje, interesuje mnie to, że nic tutaj nie było. I lecimy z ostatnim boosterkiem. To jest z legendarnym tygryskiem, który ma zamiast zębów miecze, miecz właściwie. No mam nadzieję, że tutaj się coś trafi, bo trochę tych boosterków otworzyliśmy, a na razie jeden drop. Kodzik. Przekładamy kartę. Karta walcząca, energia walcząca, Delibird, Super Road, Luvdisc, Snover, Azumarill, bardzo ładny zresztą, Vespiquen, Ace Q, tutaj ten robaczek w rewersie, Luvdisc w drugim rewersie i Tinkaton jako holo. Co prawda tylko holo, ale fajny Pokemon, także będzie do kolekcji. Ale tak mianowicie prezentują się dropy, no Ceruledge to też nie ma na co narzekać tak bardzo, no jeden drop, ale te karty, które są w holo, e, też mi się podobają, bo lubię te Pokemony akurat, więc nie ma tragedii. No ale sami ocencie, czy było tak. Dzisiaj się już z wami żegnam, na razie, do zobaczyska.